Siemanko widzowie, witam was na moim kanale. Dzisiaj jestem z moim bratem, czyli z tym oto tu robotem. Tiriririri. Przywitaj się.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Nie dzień dobry, bo nie mówisz do pani. Żadnej.
Cześć.
No. Dobra, a więc witam was w Murder Mystery. Ja nie mam żadnego noża, a mój brat posiada tylko ten, za który się wytradowałam na mm, moim telefonie. I tak, mm, ja mam y, tak, tu na komputerze y, po prostu mogę grać i na telefonie. Na komputerze jest to nazwa Team y, Nati i Mati, a na moim telefonie Natalka myślnik dolny M M dwa. Po prostu. Czemu się tak nazwałam? Bo uwielbiam tą grę.
Mo możemy przejść do odcinka?
Przecież już jest odcinek, ale musimy czekać, aż się skończy ta runda. O, już się skończyła, nawet nie widziałam.
O, głosowanie.
Piu!
Nie, nie da to.
Fabrykę ma być.
Dobre.
O. Ej, ale ja czegoś takiego nie mam. Nie mogę sobie taki...
Chodź do tajnej skrytki.
Ale ja nie chcę.
Ten chłop, ten chłop mnie nawiedzi w nocy.
Nie będziesz mi kazał moim ziuci.
Ten chłop mnie nawiedzi w nocy.
Jak nie zostawisz lajka. Szeryf.
Nie, na początku.
Tak, jesteś szeryfem. Ja, ja miałam tylko pięć procent, aby być morderem, czyli tyle co cztery litery. Ała, moje ucho!
Jak to
Może morder wyszedł. A...
Easy, easy, easy.
Oh my god. Albo po prostu mu się zacięło i nie mógł się ruszać i musiał się zresetować. Niewinni wygrali.
Jak ten baconek musiał się wkurzyć.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Są dwa kominy.
To nie jest, to jest...
Kominek!
Au, mój łeb! Puru. Jestem. Tak, widzowie. Ym, czekajcie.
Gdzie tam, gdzie ta myszka? Dziś jest zaraz nagrywanie.
Y, ja y, następnym razem wam to pokażę. Też, też, też. Sima, baba.
Ale
Ale ja wiem, że morderzy tak przybliżają osoby, żeby z nimi tańczyli i jak będzie dużo osób, to zaczynają zabijać.
tak.
No. What is it? Kto?
Nie jako pierwszą.
Ale kto?
Ona!
What is this? Ej, gdzie ona? O Jezu, nie, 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 jestem zagrożona chyba.
Uciekaj, uciekaj. Gdzie to, idzie do kominka?
Gdzie ona idzie? Jesteś pewny?
Tak.
Nie.
Mhm. Mhm.
Ja stąd lepiej chyba ucieknę, wiesz? Bo robi się naprawdę niebezpiecznie.
Ale jak wejdzie do kominka, to będzie koniec.
A, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Się boję, widzowie. Uciekam, uciekam, uciekam.
A ja już umarłem.
Hello. I mandy die.
Etsy A umarł
<gasps> Ile piłek?
No.
Ja je wziąłem.
A nuciaba, a nuciaba.
Dobra, tak, widzowie. Mm. To ym, ja zbieram na jeden efekt. Nie musi być nóż zabrany, byle żeby jeden efekt, do którego mi brakuje bardzo dużo. Możecie zgadywać w komentarzach jaki. Y, to tak. Ogień taki, że jak zabijesz, to osoba robi się zielona, nutkowy i serduszkowy. I możecie w komentarzach napisać, jaki myślicie. Bo ym, właśnie ja chcę bardzo jeden, a ja go mam na telefonie, a tu nie mam go aktualnie, bo niedawno zaczęłam grać. I nie ma takich luksusów jak oni.
Trade, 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 tradeować.
To czekaj, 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 czekaj. Gdzie ja to mam? Gdzie ja to?
A poza tym ty nie masz żadnego noża.
Czekaj, ty się nazywasz nad... Nie wiem, nic mi tu... Morder.
Tak.
Ja... Ale wiesz, że możesz mnie zabijać.
Wiem.
Najstarszy w stadzie, Papa Smerf. Kto? Ja. On jest ode mnie młodszy. I nawet nie umie grać. Nie no, żartuję. Ale nie umie...
Jak ktoś jest szeryfem, to uwaga, ja zabijam.
Mm, on y, nie ma dużych nerwów, więc nie polecam.
On, ja mam gigant nerwy. On nie przyjął gana.
A ty szeryfa zabiłeś na pewno.
No.
Ale najgorzej, że ty wiesz, gdzie ja jestem. O, o, o. Re. Moje ucho? Ale wiesz, że to się nagrało.
Wychodzę, papa, nie w tym odcinku już nie będzie. Wkurzyłem się na grę.
Czekaj, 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 czekaj. Kończyć chcę.
Co tak szybko?